Olaf Stasiak miał 6 lat, gdy po raz pierwszy przekroczył próg konińskiej hali szermierczej. Kilka dni temu, po 16 latach ciężkich treningów, został indywidualnym mistrzem Polski seniorów w szabli.
Dotychczas można powiedzieć, że mój największy sukces w kategorii seniorskiej. Zdarzały się jeszcze lepsze, znaczy lepsze sukcesy na scenie, na arenie międzynarodowej, ale to było do lat 23. Więc jestem teraz bardzo zadowolony z tego, co się zaczyna dziać, jakiś progres, ruch do przodu w też tej najwyższej kategorii, która jest dla mnie najważniejsza teraz.
Do złota w turnieju indywidualnym Olaf dołożył złoto w rywalizacji drużynowej. W mistrzowskiej ekipie razem z nim walczyli Kacper Nowinowski, Filip Radoch i Adam Kaczmarczyk.
Byliśmy zgraną drużyną, która wiedziała, po co tam przyjechała i miała jednak jakieś tam swoje założenia taktyczne i jednak nasze plany wyszły i naprawdę wszystko dobrze się potoczyło jak po naszej myśli.
Na taki sukces Koniński Klub Szermierczy czekał długie lata.
Tak naprawdę ciągle jakby to nie dowierzam. Jest to pierwsze Mistrzostwo Polski drużynowo od lat 11 bodajże. Staram sobie to uświadomić, ale jest ciężko to zrozumieć, że się udało w końcu zrobić takie osiągnięcie.
Historyczny sukces, bo od wielu lat nie było złotego medalu w drużynie, także no, wrócił do Konina. Mogę dodać tylko, że ja jako zawodnik też byłem dwukrotnym mistrzem Polski drużynowo z kolegami. No cieszę się, że te chłopaki zdobyli ten medal i dla klubu jest to wielki wynik.
Mistrzostwo Polski to osiągnięcie, na które pracuje się kilkanaście lat. Każdy z konińskich medalistów karierę rozpoczynał jeszcze w przedszkolu.
Mama, dziadek, wujek, oni to głównie zaszczepili pasję we mnie i po prostu od małego chodziłem na salę i spodobało mi się to.
Trzeci, srebrny medal i tytuł wicemistrzyni Polski z Warszawy przywiozła Sylwia Matuszak.